Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Krzysztof Dobrowolski, licealista z Paczkowa, jeden z członków, założycieli Opolskiego Kongresu Młodych. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o tym, co młodzi myślą o politykach, o Antonim Macierewiczu na przykład.
<laughs> No, nie jesteśmy fanami teorii spiskowych i raczej nie.
Czy nie wierzycie, że był zamach w Smoleńsku?
Szczerze to jeżeli chodzi o Smoleńsk, to nawet się za bardzo już nie wypowiadamy już chyba na ten temat. Wszystko zostało powiedziane, a z naszej strony to jakby
Znając Antoniego Macierewicza, to myślę, że nie wszystko jeszcze powiedział. Ostatnie słowo będzie należeć do niego.
jest to możliwe.
Celem umożliwienia młodym otwartej dyskusji z najważniejszymi w regionie osobami był kongres, Opolski Kongres Młodych. Czy ci najważniejsi w regionie przyszli na ten kongres, czy też można powiedzieć po młodzieżowemu olali was?
Nie. Przedstawiciele władz województwa opolskiego byli na kongresie, wzięli udział w otwartej dyskusji z młodymi. No i wszystko przebiegło tak, jak to sobie zaplanowaliśmy, dlatego też uważam, że kongres jest takim naszym pierwszym sukcesem.
To wy mówiliście, jakie macie problemy, czy oni mówili, że wszystko jest dobrze, że niepotrzebnie wyolbrzymiacie niektóre rzeczy?
To znaczy młodzi podczas debaty mówili, zadawali pytania, wyrażali swoje wątpliwości, a władze odpowiadały na te pytania, co mnie zaskoczyło, bardzo chętnie i bardzo otwarcie z nami rozmawiali. I wcześniej nie słyszałem o takiej współpracy pomiędzy władzą a młodymi, a to się udało. Tutaj było jak najbardziej.
No to porozmawiajmy może o tych problemach. Ci młodzi, którzy wzięli udział w kongresie, to jaki to jest przedział wiekowy?
Mhm. No to jest przedział wiekowy, to są głównie licealiści, ale także studenci. Także mniej więcej 16-24 lata to myślę jest taki przedział, który tam był.
I co trapi tych młodych dzisiaj?
No przede wszystkim nie widzą jakby perspektyw. <clears throat> Nie potrafią, o tym też mówiła zresztą w pana programie pani Jazłowiecka, że młodzi nie widzą potencjalnych pracodawców. I to ich głównie trapiło. Często pojawiało się pytanie, co zrobić, żeby nie wyjeżdżać za granicę. Kongres też pokazał, wyklarował takie kwestie, które dalej będziemy poruszać, bo wiadomo, jednym kongresem nie da się wszystkiego załatwić. No i dalej będziemy realizować te kwestie, które najbardziej młodzież faktycznie trapią.
Czyli co, młodzi woleliby zostać w kraju, gdyby tutaj była praca, gdyby byli sensowni pracodawcy, niż wyjeżdżać za granicę?
Jasne, że tak, to jest ich dom.
I bez względu na na pieniądze, czy też traktują to wszystko przez pryzmat pieniędzy, że tutaj można znaleźć pracę, ale tam można znaleźć za lepsze pieniądze.
Ja myślę, że już się trochę odchodzi od tego, żeby pieniądze były jak największe, a jednak ludzie wolą na spokojnie żyć tutaj, blisko swoich bliskich.
A to jest tak, że młodzi nie widzą szansy na pracę, bo nie znają na przykład rynku pracy, bo nie wybrali dobrego kierunku studiów.
Tak, to jest też możliwe, że nie wybrali właściwego kierunku studiów, zwłaszcza że ja się bardzo często stykam z takimi osobami, które trochę bezmyślnie wybierają kierunek studiów, tak naprawdę nie zważając na to, co będą po tych studiach robić.
Mhm.
A grupa szybujących orłów, mam nadzieję, będzie starała się pomóc w jak najlepszym doborze tych studiów, ale też zgodnie z jakby własnym ja każdej osoby, tak żebyśmy robili to, co lubimy, a nie to, czego oczekuje od nas tak naprawdę do końca rynek, zwłaszcza że rynek tworzą ludzie, a nie kierunki studiów.
Czyli co, idziemy na, nie wiem, politologię czy marketing, bo moi kumple z liceum też idą.
Dokładnie, jest taki trochę owczy pęd i
Mhm. A może te możliwości pracy są tutaj, tylko tak naprawdę nie znamy tego rynku pracy i trzeba by zrobić coś, żeby ta młodzież poznała, że tutaj są firmy inne poza, nie wiem, Górażdżami, zakładami azotowymi czy ECO w Opolu.
jasne, że tak nawet na kongresie była taka kwestia poruszana i pojawiła się taka opinia, że jeszcze ten opolski rynek nie jest taki do końca wyeksploatowany. Tutaj jeszcze naprawdę są perspektywy i jest duży potencjał i myślę, że młodzi powinni się nauczyć go trochę wykorzystywać, przy czym my też chcemy się nauczyć go wykorzystywać.
Mhm. A dzisiaj młodzi ludzie w liceum czy na studiach myślą bardziej o tym, żeby złapać ciepłą posadkę gdzieś tam, jakiś etacik w urzędzie czy w innej inspekcji, niż na przykład zakładać własny biznes?
Nie, właśnie najwięcej młodych ludzi marzy o założeniu własnej firmy i to jest fajne. Mamy w końcu takie kapitalistyczne czasy, więc młodzi ludzie interesują się jakby przedsiębiorczością też głównie.
Mhm. W szkołach są takie przedmioty, które na przykład ukierunkowują na to, uczą tej przedsiębiorczości.
No jest, co prawda przedmiot zwany ekonomią w praktyce, tak się to teraz nazywa.
Dobrze.
No faktycznie można tam coś z tego wyciągnąć, aczkolwiek myślę, że to powinno...
I czego was uczą na tej ekonomii w praktyce?
No to są takie podstawy podstaw zarządzania projektami, ale to są naprawdę, to są strzępki informacji. Ja myślę, że to jest właśnie największy problem, że w szkołach tak naprawdę wciąż uczymy się tylko teorii. Mało jest tej praktyki, a przez to, że tej praktyki jest tak niewiele, no to później kończy się to tak, że nie do końca widzimy, potencjał.
Mhm. Czyli kończąc taki przedmiot ekonomia w praktyce, wiesz, co napisano w książkach na ten temat, natomiast nie wiesz, jak założyć własną firmę, gdzie iść po REGON, po NIP, konto to wiadomo, że w banku to chyba każdy wie.
Dokładnie. Dokładnie.
A wolelibyście takie zajęcia praktyczne, żeby, nie wiem, zrobili wam spacer do urzędu takiego czy innego i pokazali, jak to fizycznie zrobić, tak? Gdzie zdobyć finansowanie, jakiś kapitał na rozwinięcie biznesu.
Tak, też między innymi chcielibyśmy takie spotkania z osobami, które są praktykami, a nie, no, nie chcę tutaj nikogo urażać, ale nauczyciele jednak mimo wszystko są tylko teoretykami, nie są praktykami.
No podejrzewam, żaden z nich biznesu nie ma. Jeśli już ktoś założył działalność gospodarczą, to po to, żeby...
No dokładnie, więc ciężko się uczyć od kogoś, kto nie założył własnej firmy, tego, jak zakładać własną firmę.
Czyli co, zaprosić do szkoły kogoś, kto prowadzi firmę, na przykład w Paczkowie, bo takich osób pewnie nie brakuje.
Tak, ja myślę, że to jest dokładnie, ja myślę, że to jest jak najbardziej dobre rozwiązanie i takie powinno być realizowane, a tego nie ma.
A wy czekacie na to, że nauczyciel wam przyprowadzi takiego gościa, czy na przykład mówicie sami, panie profesor, może byśmy taki wykład zorganizowali?
I pojawiają się takie propozycje, ale no wiadomo, nie wszystkie propozycje są realizowane.
Czyli pani woli, że tak powiem, odczytać z książki to, co ma, niż zadzwonić do gościa i zaprosić go na lekcję.
No dokładnie, niestety trochę tak to wygląda.
Dobrze, porozmawialiśmy o ekonomii, o biznesie. Wróćmy do tej polityki. <laughs> Co wy myślicie o polityce? Młodzież się w ogóle tym interesuje? Czy ma polityków głęboko w nosie?
Młodzież interesuje się polityką, my wiemy mniej więcej, co się dzieje w świecie polityki. Co prawda nie wszystkie te mechanizmy rozumiemy i nie wszystko jest do końca...
Przyznam się, że ja też nie.
<laughs> I nie wszystko jest dla nas takie do końca jasne, ale no mniej więcej wiemy, co się dzieje i jakie to może mieć ze sobą konsekwencje.
A jak oceniacie to, co się dzieje na polskiej scenie politycznej? Czyli na przykład taki Dolny Śląsk, gdzie głosy kupuje się za pracę w KGHM-ie.
No to o takich rzeczach nie słyszałem, ale to jak my traktujemy politykę, to może w taki sposób. My się trochę dziwimy tym wszystkim konfliktom, które w świecie polityki mają swoje miejsce, bo patrząc na to, jak my młodzi ze sobą współpracujemy i patrząc też na grupę Szybujące Orły, bo powiem szczerze, my w Szybujących mamy bardzo duże spektrum jakby poglądów politycznych. I to są ludzie, którzy, nie wiem, ja na przykład pójdę głosować na twój ruch, a mój kolega pójdzie zagłosować na PiS, ale my ze sobą współpracujemy i nie ma tak naprawdę żadnego problemu i nie zamykamy się na siebie. I dziwi mnie to, i nas to dziwi, że w świecie polityki ludzie się tak na siebie zamykają i nie do końca potrafią się ze sobą dogadać. I chyba podejrzewam, że to nasze pokolenie, które będzie wchodziło w świat za jakiś czas, no to będzie się to jakoś zmieniało.
Ale są wśród młodych też zwolennicy Antoniego Macierewicza?
No podejrzewam, że tak. Podejrzewam, że tak.
Nikt im tego nie zabroni.
Nawet osobiście znam kilku, ale
Mogą wszystko. Nie wymieniaj ich nazwisk, może lepiej.
nie ich nazwisk.
<laughs> Dzięki bardzo za rozmowę. Powiedz jeszcze tylko, czy Opolski Kongres Młodych to jest inicjatywa jednorazowa, czy on się będzie powtarzał?
Ja myślę, że będzie się powtarzał, ale już w mniej takim ogólnym znaczeniu, a jakby kolejne jego edycje będą bardziej sfokusowane na danych dziedzinach.
To czekamy na kolejne edycje Opolskiego Kongresu Młodych. Dziękuję za rozmowę. Krzysztof Dobrowolski był moim gościem, licealista z Paczkowa.
Dziękuję bardzo.
A rozmowę prowadził jak co dzień Maciej Nowak.